Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Draconikus i witam Was w kolejnym odcinku gry Breathedge. Ostatni odcinek zakończyliśmy na zdobyciu farby ołowiowej, ale że było jej trochę mało, między odcinkami troszkę sobie polatałem. Zebrałem tej farby trochę więcej. I dzisiaj musimy zdobyć szkło, a przy okazji pokażę Wam, co jeszcze odkryłem, zwiedzając tutaj najbliższą okolicę. Bo też tam coś ciekawego się kryje. Zbudowałem sobie stację tlenową w tamtym rejonie, więc lećmy tam sobie szybko. A mianowicie odkryłem tam kabinę dziecięcą, rozbitą kabinę dziecięcą, w której są jakieś ciekawe rzeczy, więc sobie polecimy je sprawdzić. Następnie będziemy musieli wrócić do bazy, przygotować się odpowiednio, wziąć kolejną stację tlenową, których też sobie zrobiłem kilka i będziemy ją rozstawiać o tam, w pobliżu jakiegoś punktu cieplnego, żeby pozbierać to szkło, które nam brakuje. A później zobaczymy, co dalej. Przygotujemy się po prostu do wyprawy tam daleko właśnie, gdzie widać ten fioletowy punkcik. Widzicie, tu już w tym rejonie można zamarznąć, więc doładujmy sobie tlen. I tutaj mam ten punkt, o którym wam mówiłem. To jest ta rozbita kabina dziecięca. I zobaczmy, co też ona kryje. Gdzież ona to była? Mleko.
Jakaś laleczka. Też ją weźmę.
It seems that the drawings are made by an adult, or a foot.
Rysunek.
It's not possible to identify this precisely.
Piłeczka. Tu jeszcze coś wisi. Kurczak.
Scientists have proved that an adult playing with toys increases not only the production of endorphins in the body, but also the conceit of others.
Pojemnik.
An ordinary poster with a movie hero for kids over 25 years old.
Lećmy szybko doładować tlen. Troszkę za długo tam zabawiliśmy, troszkę nas poddusi. Wróćmy tam, czy jeszcze czegoś ciekawego tam nie znajdziemy. Co tu lata w powietrzu? O. Co to było? Maś. Lód. No, wszystko zebraliśmy. I chyba nic ciekawego już tu nie znajdziemy. Więc skoczmy znowu po ten tlen. I pewnie będziemy wracać już do bazy.
Chyba wszystko, co tu jest, już odkryliśmy. Więc możemy się zawijać. No widzicie, te odległości są coraz większe. Nie wiem, czy dolecimy. Powinniśmy, ale zobaczymy. Myślę, że spokojnie. Na końcówce, bo na końcówce, ale dotrzemy. Dobrze, zobaczmy. Mamy nowy schemat. Podwójny balon. Potrzebujemy tak, dwa kondony, dwa przewody, cztery plastiki i taśmę izolacyjną. Więc sobie to zmontujmy. Cztery plastiki, dwa przewody, dwie taśmy i dwa kondony. Zróbmy to i zobaczymy, ile nam to tlen podniesie. O, niedużo, 25 tylko. No ale lepsze to niż nic. Odłóżmy resztę zasobów. I zobaczmy te rzeczy, co znaleźliśmy. Jakiś obrazek, który możemy sobie powiesić.
Bardzo ładnie. Kolejne. To, to, to i to. Układajmy sobie to. Gdzie by to można umieścić? O, niech tu sobie stoi. O, leży. Kurczaka na stole posadzimy. Piłeczka. Tu sobie niech leży. I buteleczkę też sobie tu postawimy. I teraz tak, a ten balon jeszcze sobie zostawmy gdzieś tu. Teraz tak, będziemy potrzebować alkohol na wszelki wypadek. Ale alkohol mamy chyba gdzie indziej. Przede wszystkim zjedzmy coś, napijmy się i prześpijmy się, żeby uzupełnić zdrowie. Ponieważ teraz będzie nam ono bardzo potrzebne, bo lecimy w bardzo niebezpieczny rejon. Mam nadzieję, że tam nie zginiemy. Dobrze. Napijmy się jeszcze. Uzupełnimy tą wodę. Na pewno bierzemy alkohol i stację tlenową. Weźmy sobie też do uzupełnienia tamtej stacji tlenowej. Będziemy potrzebować tak. Łamacz. To na pewno będzie potrzebne. Może ten łamacz sobie weźmy, żeby nam się nagle nie skończył. Tu sobie damy alkohol. Tu sobie damy stację tlenową. Więc plan jest taki. Na szybko lecimy do tej niepełnej stacji tlenowej. Tam uzupełniamy tlen. Lecimy do strefy zimna. Znajdujemy jakiś punkt, który będzie nas grzał. Stawiamy kolejną stację tlenową i szukamy szkła. Wydaje się proste. Zapiszmy sobie na wszelki wypadek. Myślę, że wszystko mam. Jeszcze w razie czego bym sobie wziął zwykłą świecę tlenową. A nóż się przyda. I lecimy na szybko.
W tamtej stacji tlenowej też już dużo nie zostało. Dlatego właśnie tak to wykombinowałem, że sobie ją wracając doładujemy, bo ona nam będzie później służyła jako stacja tranzytowa, gdy będziemy lecieć o tam do punktu, który nam wskazuje fabuła. Tego punktu ewakuacyjnego. Przyspieszmy troszkę. Musimy się dostać tam, gdzie ten płomień jest. W tej chwili. A widzicie, tu już zaczyna się strefa zimna. A im zimniej, tym gorzej, bo po prostu tracimy możliwość widzenia, że tak powiem, bo nam zamarza. Ładujemy tlen. Widzicie, już nam zamarza po prostu ekran. Więc lecimy szybciutko tam szukać jakiegoś ciepłego miejsca. To takie pomarańczowe punkty to są właśnie miejsca, gdzie są jakieś grzałki, które nas rozgrzeją.
A cemetery of rescue shuttles. The evacuation zone is very close, but the amount of debris is far from encouraging.
A leć tam do środka. I ogrzać. O, i tu jest nam cieplutko. Przygotujmy sobie stację tlenową. Sobie ją tutaj zaraz na zewnątrz rozstawimy. Lećmy znowu się rozgrzać dokładnie. Przygotujmy sobie szczypczyki. Uzupełniamy tlen. I szukamy szkła.
It is highly recommended that you not touch the glass fragments with your hands. Tiny splinters are able to pierce the thin fabric of the spacesuit and cause a slight death attack.
Szkło jest takie zielonkawe.
Zbierzmy go jak najwięcej. Ale jednocześnie kontrolujmy poziom zamarznięcia naszego ciała, skafandra. Tu coś rozbijmy. O, ale poleciało. Widzicie, już zamarza. Więc do naszego ciepłego punktu mamy balon. Tu jest nasz ciepły punkt. Dobra, łyknijmy alkohol, bo się pogubiłem. Alkohol ma ten minus właśnie, że on nam... No właśnie. Zaburza widoczność. Szczypczyki. Rozgrzejmy się. Alkohol już nam przeszedł. Szukamy dalej naszego szkła. To jest lód. Zasoby się przydadzą. No tego szkła tak dużo, tak za wiele tu nie ma. Rozgrzejmy się. Plastik. Skoczmy jeszcze do tego rozbitego promu na dole. Tylko sobie uzupełnimy tlen. Lecimy szybko tu. Mamy szkło.
Lećmy się zagrzać. Rozbijmy jeszcze parę tych latających tu rzeczy. I wracamy do ciepełka naszego. Ładujemy tlen do ciepełka. Zobaczmy, ile mamy tych zasobów zebranych. No, trochę tego szkła mamy. Myślę, że na razie wystarczy. Więc uzupełniamy tlen. Lecimy szybciusieńko do drugiej stacji tlenowej. Uzupełnijmy sobie tlen z tego, co w niej zostało. Uzupełnijmy ją. I lećmy do bazy, nim zamarzniemy. Mamy 100 sekund, myślę, że spokojnie dolecimy. Lód już odpuszcza.
60 sekund, 170 metrów. No spokojnie dolecimy. Jeszcze byśmy byli w stanie pozwiedzać po drodze, pozbierać rzeczy. No i teraz będzie nas powinno być stać na hełm. Co nam do tego hełmu będzie jeszcze potrzeba? Farba i aluminium. Wszystko mamy. Już zadbaliśmy o to wcześniej. Aluminium.
Due to the high toxicity level of the renewed painting of the spacesuit, the probability of your death from radiation is now lower than the probability of death from the suit itself. In this regard, you can fly to the evacuation point.
Nie zdążyłem przeczytać. Załóżmy ten hełm i sprawdźmy, co on tam gadał. Ze względu na wysoką toksyczność farby na odnowionym skafandrze prawdopodobieństwo śmierci z powodu promieniowania jest niższe niż prawdopodobieństwo śmierci z powodu samego skafandra. W związku z tym możesz polecieć do punktu ewakuacji. Dobrze. Zobaczmy, co nam tu doszło. Wyposażenie. Mamy kask. Kask od kombinezonu pogrzebowego łza. Własnoręcznie ulepszony. Grubsze szkło, bezużyteczne <laughs> tęki z ołowiu. Jakieś plamy na poprzedniej stronie. Krótko mówiąc, piękne. Zwiększa moralną ochronę przed promieniowaniem. Ulepszony skafander. Aby zabezpieczyć się przed promieniowaniem, potrzebujesz szczelnej ołowianej skrzynki o grubości kilku metrów. Możesz też pomalować licznik Geigera na skafandrze ołowianą farbą, to pozwoli ci uwierzyć w cuda i brak niebezpiecznego poziomu promieniowania. Te opisy tutaj są świetne. Jeszcze ten podwójny balon. Podwójny balon. Jak już napełnisz jeden kondom tlenem, nic nie powstrzyma cię przed zrobieniem tego samego z drugim. A potem możesz związać razem i rozkoszować się dwoma lub nawet trzema głębokimi oddechami z zapachem gumy. Świetny pomysł przeczytany w jakiejś brudnej ściany.
Z zasobów nam doszło właśnie szkło i sól. To tu jeszcze mamy coś. Przedmioty. Z plakatów doszedł nam ten pan hipokryta. Plakat ze słynnym superbohaterem, panem hipokrytą. Propaganda przeciwko seksizmowi, rasizmowi i innym izmom. W całej okazałości. Nie wiem, co powiedzieć. Nie puszczali tego cudu w telewizji, kiedy byłem dzieckiem. I kuchnia. Mleko syntetyczne. Był czas, kiedy Bractwo Krów skutecznie spowodowało zakazanie naturalnego mleka. Teraz wszyscy piją ten podły substytut, a krowy są zabijane tylko dla mięsa. Po co to wszystko? Można się tylko domyślać. Ale jeszcze coś zdobyliśmy. Zabawki. Tak. Zabawka kiwająca Chaplin. Ta kiwająca zabawka Charlie'ego Chaplina machająca ręką. Przypomina mi kogoś. No mi też kogoś przypomina. A wam? Piszcie w komentarzach, kogo wam przypomina ta zabawka. Piłeczka, zwykły gumowy. Agencja pogrzebowa daje takie pale dziewczynom obecnym na kosmicznym pogrzebie. Nie wiem dlaczego, ale zawsze chciałem. Kurczak z rzadkiej serii miękkich zabawek kolekcjonerów z rzędedziasy. Były one sprzedawane z okazji pięciolecia serialu animowanego o tej samej nazwie o nieszczęśliwych kurczakach. Zrzędne zwierzaki z tej paki łamią żebra wam, pam, pam, pam. Nie pamiętam dalej. I okej. Cartridge Mortal Kombat. Legendarna gra walki na najlepszą konsolę. Marzenie wszystkich facetów na wszystkich planetach. Krew, flaki, półnagie laski i stalowe mięśnie Wombata to wszystko, czego potrzebuje facet, gdy ma 15 lat. 18+. Więc pamiętajcie, wszyscy, którzy oglądacie, ten film jest materiał 18+. A to mi mocno przypomina Mortal Kombat. Ale to tylko takie moje odczucie. Coś ciekawego tu jeszcze nam doszło. Śmiesznego.
Chyba tyle. Więc na dzisiaj będziemy kończyć, a między odcinkami przygotuję się już do tej wyprawy. I następny odcinek po prostu zaczniemy od ruszenia już w stronę punktu ewakuacji, bo tu mamy wszystko zebrane. Myślę, że wszystko tutaj już przeszukaliśmy, zebraliśmy. Muszę się zastanowić, co ze sobą zabrać z najcenniejszych rzeczy, poprzerabiać materiały, żeby było tego jak najmniej i jak najwięcej weszło mi do ekwipunku, ponieważ mam go ograniczonego. I to by było na tyle na dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam Was na kolejne. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobili. I koniecznie zaznaczenia dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o kolejnych materiałach. Oprócz tego, jeśli się spodobał materiał, dajcie lajka, napiszcie ewentualnie komentarz. Na komentarze wszystkie odpowiadam. Pozwoli nam to zbudować głębszą relację. I to było wszystko w tym dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Cześć.